Witajcie w kolejnym materiale poświęconym uniwersum Godzilli. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie mi rozwijać ten kanał. Tymczasem opowiem wam o Mechani-Kongu, znanym również jako Robot Kong. Zautomatyzowanej wersji King Konga, która po raz pierwszy pojawiła się w serialu animowanym z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku King Kong Show, a później pojawiła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w filmie Toho Ucieczka King Konga. To dzieło nikczemnego doktora Who, szalonego naukowca dążącego do dominacji nad światem i zaprzysięgłego wroga King Konga. W King Kong Show Mechani-Kong był często wykorzystywany przez doktor Who do prób pokonania Konga i jego ludzkich sojuszników. Zaś w ucieczce King Konga Mechani-Kong został zbudowany przez szalonego doktora w celu wydobycia wysoce radioaktywnego pierwiastka X. Jednak kiedy promieniowanie uszkodziło maszynę, doktor Who uciekł się do porwania prawdziwego Konga z jego domu na wyspie Mondo. Kong był w stanie oprzeć się kontroli szaleńca i uciekł z arktycznej bazy naukowca. Ten, tracąc grunt pod nogami, szybko naprawił Mechani-Konga i wysłał go do Tokio, by w ramach zemsty zabił Konga. Po zaciętej bitwie Kong pokonał swojego sobowtóra robota i strącił maszynę, która spadła na ulicę poniżej. Toho planowało wskrzesić Mechani-Konga dla kilku projektów filmowych Godzilli serii Heisei, ale obawy prawne dotyczące wykorzystania postaci spowodowały, że filmy te zostały skasowane. Mechani-Kong pojawił się również w mandze Kondasha Godzilla Król Potworów na początku lat dziewięćdziesiątych. W King Kong Show Mechani-Kong był gigantycznym robotem opartym o podstawy sylwetki samego King Konga. Jego ciało wykonano z eleganckiego brązowego metalu, a twarz, dłonie i klatka piersiowa miały jaśniejszy odcień brązu. Mechani-Kong nie miał palców, a zamiast tego jego dłonie składały się z dwóch przypominających szpony szczypiec. Na czubku jego głowy znajdowało się również wejście, za którym znajdowało się pomieszczenie, w którym doktor Who sterował maszyną. W mandze powiązanej z serią Mechani-Kong otrzymał zupełnie inne projekty. Niektórzy przedstawiali go jako prawie całkowicie identycznego z Kongiem, tylko zielonego koloru. Inni zaś kreowali go z jasnobrązowymi plamami na stawach i brzuchu, dwoma czarnymi kwadratami zamiast oczu i wizjerem na czubku głowy, za którym ponownie znajdował się punkt kontrolny. W ucieczce King Konga całe ciało Mechani-Konga miało metaliczny szary kolor z widocznymi śrubami na jego kończynach i stawach oraz potężnymi żarówkami zamiast oczu. Posiadał również pas z granatami okalający jego talię. Druga odbudowana wersja tego robota nie miała już ładunków wybuchowych u boku, lecz hipnotyczne światło przymocowane do strzałkowego grzebienia na czubku głowy. W wersji Showa mierzył dwadzieścia metrów wysokości i ważył piętnaście tysięcy ton, za to w wersji pochodzącej z komiksu Godzilla Król Potworów urósł do stu metrów wysokości i ważył przy tym ponad sto tysięcy ton. Posłuchajcie jego ryku. W komentarzu pod filmem dajcie mi znać, co myślicie o tej wersji King Konga i czy według Was ma szansę na powrót w Monsterverse. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!